Cześć, witam was, moi kochani widzowie. W dzisiejszym odcinku małe info dla was, ponieważ dałem shortsa i chcę, żeby ten film po prostu poszedł na większą skalę. A propos tej pogody, która jest za mną, czyli pełno śniegu, a na Śląsku pełno ludzi i rolników pyta się, co się dzieje, bo jest mega zimno i wieje wiatr, a nie ma żadnych śniegów, nic. No to w Mazowieckim jest śniegu po kolana. Ale nie o tym jest dzisiejszy film. Ta informacja dotyczy wszystkich moich widzów i moich widzów, którzy nie zostawili subskrypcji. To się wyświetli gdzieś tutaj ranking widzów bez subskrypcji, więc jeżeli to oglądasz, zostaw subskrypcję, bo pomaga mi to w rozwoju kanału. Będę mógł robić live na 50 subskrypcji, a pierwszy live będzie na pewno ciekawy, bo będę chciał po prostu wyjechać John Deere'em w pole i nagrać coś z traktora, jakiś live z traktora. Myślę, że to będzie dla Was fajne, żeby pokazać, jak wygląda moja praca na żywo, co robię w danym momencie i myślę, że to na pewno Wam się spodoba. A propos, też filmy teraz nie będą się tak bardzo pojawiać, bo mimo tego, że jestem przeziębiony, jestem trochę chory, to po prostu jest śnieg i nie ma za bardzo co nagrywać. Siewy już się rozpoczęły, już wszystko zasiane. U nas przynajmniej nie wszystko, bo jeszcze kukurydzę chcieliśmy zasiać, ale się nie da, bo po prostu śnieg jest po kolana, nie da się wjechać traktorem. Jest pełno mokrego śniegu, jest masakra. Zasialiśmy owies, więc oby po prostu on nie zmarzł ani nie zgnił. Chociaż raczej nie zmarznie, lecz możliwe, że tylko on zgnije, a jeżeli zgnije, no to jest to wielka strata dla nas, ponieważ no wiecie, o co chodzi. Taka strata to jest dla rolnika duży po prostu minus w uprawach i po prostu w rozwoju, bo nie dostanie nawet przy zbiorach za to nawet jakichś dobrych pieniędzy, bo jak zgnije, to prawdopodobnie większość. A film jest taki, żebyście zostawili pod tym filmem łapeczkę w górę, koniecznie subskrypcję, bo warunkiem tego konkursu, który widzieliście dzisiaj na shortsie oraz na TikToku, który jest w komentarzu pod filmem przypięty, to jest tak, udostępnienie tego filmiku, udostępnienie shortsa oraz udostępnienie TikToka swoim znajomym. Widzowie, którzy mnie oglądają, ale nie mają subskrypcji, bardzo proszę o to, żeby zostawili subskrypcję, ponieważ wtedy będziecie mogli wziąć udział w konkursie i będzie to brane pod uwagę przy losowaniu, które będzie już niedługo na 30 subskrypcji. Będzie konkurs. Oczywiście zostawcie komentarz. No i co? No i piszcie, jakie chcecie filmy dalej. No i starajcie się dobijać 50 subskrypcji, bo na 50 subskrypcji lecę w teren robić live'a. Pozdrawiam Was bardzo gorąco i pamiętajcie, tutaj macie wynik po prostu widzów bez subskrypcji i widzów z subskrypcją, więc zobaczcie, jak to dużo odskoczy, jaka to duża jest po prostu odskocznia od tego, co ja tutaj mam. 21 subskrypcji jest na razie. Dzięki Wam bardzo za oglądanie tego filmu i pozdrawiam i zachęcam do subskrypcji, bo na pewno ten kanał będzie lepiej się rozwijał, kiedy Wy będziecie go subskrybować i będziecie go udostępniać i będziecie go tworzyć razem ze mną. Bardzo dziękuję za oglądanie, pozdrawiam serdecznie i do następnego odcinka. Siemanko!